Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku Drogi do C C K. Dzisiaj sobie pogramy trochę Turtlem, którego ostatnio trafiliśmy. I pewnie jakimiś jeszcze innymi czołgami, ósemeczkami sobie dzisiaj pogramy kilka meczy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Trzeba też tak grać, trzeba się rozwijać, wiadomo. Zacznijmy pierwszą bitwę, zobaczymy, jak nam pójdzie ona. Pierwsza mapa, jak widzicie, step nam się wylosował, widzowie, przejęcie bazy. My tu pojedziemy sobie na przepychacz raczej, bo nie mamy za szybkiego czołgu. Miło byłoby skorzystać. Tu jeszcze mamy fajne losowanie. Możliwe, że będą przejeżdżać. Jednego mamy mniej, widzowie. Tutaj ładny traf. Niestety tamci zdążyli przejechać. Także my możemy mieć z tym już problem. Ten Isem się tego podjął. Tutaj ładny znowu strzał. No powiem tak wam, widzowie. Przejeżdżamy, no niestety to nie było mądre. Tutaj się trochę wepchniemy pomiędzy naszych kolegów, bo z niewiadomych przyczyn oni tutaj stanęli. Tutaj szybki, ładny strzał. Tamten kolega już praktycznie nie żyje, ten sto trzy, T sto trzy. Tutaj Kari mocno zebrał, no ale dzięki temu my możemy wyjechać i oddać strzał. Przynajmniej dwa oddamy. Ładnie. Tutaj kończymy tego kolegę. Także ładnie, ładna bitwa wam powiem. Mamy już jednego zabitego, tysiąc osiemset obrażeń. Powiem wam, ten Turtle bardzo fajny czołg. Tak jak go wcześniej jakoś super. To tutaj niestety dostaliśmy mocną bombę od tego R H M A za czterysta. Ale ładnie tu im oddajemy. Tutaj niestety nie trafiłem. Tutaj weszło ładnie. Dobra, nie ma tego wroga. Czy ten tutaj wychyli? Musimy uważać jeszcze na tego R H M A, bo od niego nie chcielibyśmy dostać bomby. On jest tutaj.
No i niestety. Ale trzy tysiące zrobiliśmy, także jak na pierwszą bitwę widzowie powiem wam bardzo fajnie. Na koniec jeszcze widzowie wynik trzy tysiące obrażeń, także całkiem fajnie. Widzowie, kolejna bitwa, ale ona szybko się skończyła, jak sami widzicie tylko tysiąc trzysta punktów obrażeń, nic za dużo się ciekawego w niej działo, także nie ma co przedłużać, przejdźmy do kolejnej bitwy. A niestety widzowie, tutaj nam nie poszło. Jak widzowie widzicie, <clears throat> pierwsza bitwa na E U jeden, no i od razu fajne losowanie na szóstki i ósemki, także dla nas pozytywnie. Pojedziemy sobie, no chyba tu na przepychacz, żeby aż tak daleko nie jechać. Chociaż tu też może być ciężko, bo jednak dwie artylerie. Także też ostrzał może być dosyć mocny. Pierwszy strzał widzowie ładnie nam wszedł. Znaczy uda się oddać drugi. Tak jest, tu jeszcze jest T R V do nas, ale ładnie nam się udało tutaj. Artyleria niestety będzie miała na nas przestrzał w tym momencie. No i tak jak wam właśnie widzowie mówiłem, pierwszy strzał od artylerii. Tutaj to K dwa niestety będzie. S T R V wykończyliśmy, nie wiem czemu on tak stał. To mu też ładnie oberwało. Powiem wam widzowie, szybko sobie przejedziemy na drugą stronę, żeby już tak nie obrywać, tylko że tutaj nam wrogowie się pokazują niestety. Ta fałka tutaj jest. Ale dobra, już jej nie ma. Także możemy wjeżdżać na górę. <clears throat> Tutaj będziemy mieli pojedynek z tą K dwa. Co nam jedzie nasz K V dwa. No ale to Zaraz zobaczymy, z których z czołgów jest lepszy. Pierwszy strzał, widzowie. No i drugi strzał. On się od nas odbił. Także ładnie tutaj nam się udało. No i jedziemy dalej, widzowie. Po artylerię. Może nam się uda ją zabić. Tutaj niestety M sześć na A P C R-ach, także to nie będzie łatwy przeciwnik. Na goldzie ma sporo penetracji. Jeszcze był idealnie wcelowany w nas. My sobie tu wjedziemy na górę, żeby najpierw zobaczyć, czy jest ta artyleria, czy jej nie ma. Czy już zdążyła uciec. <clears throat> Tam M sześć się będzie biła z K W dwa. No ale niestety tutaj jej już nie ma. Także artyleria uciekła. A jest tam. No niestety, nie dla nas. Tutaj rykoszet, widzowie, no nie wiem, to ciekawe. Tutaj nie trafiliśmy, to dziwne. Wam powiem, to powinno wejść. Tutaj go zabiliśmy. No i chyba jedziemy, no nie ma co tutaj czekać, widzowie. Zanim ta M sześć wykończy naszego przeciwnika. Dobra. No i to jest nasz Ron. Raczej łatwy przeciwnik. Czy uda nam się go zabić, żeby było sześć kili? Tak jest, widzowie, mamy sześć kili. Jedziemy jeszcze, może tą fałkę nam się uda zabić. Jest... Jednak nie, fałki nam się już chyba nie uda zabić. Ani tego Gowika. Ale mamy sześć kili. Także widzowie, jest super wynik, trzy tysiące czterysta. No nie za dużo obrażeń, ale sześć kili jednak, także przyjemna bitwa, przyjemna bitwa, widzowie, bardzo fajnie.
Tutaj na koniec jeszcze statystyki. No to jeszcze epicka nagroda za wykonanie misji, ale to tam nas mniej interesuje. Tutaj trzeci poziom osiągnięto, naklejki. Fajnie. A nas mało interesuje wynik. Jest specjalista. sto cztery tysiące zarobione. trzy tysiące czterysta obrażeń. Pierwsze miejsce, jak sami widzicie, tutaj Forest Sprint zrobił trochę więcej od nas, no ale my sześciu zabiliśmy. osiemdziesiąt pięć tysięcy na czysto, postrzelaliśmy tylko z <clears throat> pocisków podstawowych, także bardzo fajnie. No, niestety widzowie. Trafiliśmy, ale nie przebiliśmy, szkoda. Jeden, ładnie widzowie. No ale niestety tylko jeden. Tu jak widzicie mam tego miksa, no, no nie zagrałem nim nawet bitwy, trzeba było go zekspić. Ale to może to zróbmy, za wolnego expa sobie go zekspimy, żeby było przyjemnie nim grać, bo coś tego expa mamy. No i sobie nim zagramy tak to. Powiem wam widzowie, że ja lubię mieć zawsze zmaksowane czołgi, żeby był elitarny status osiągały, także i to działo. Także tak wygląda zmaksowany nasz ten czołg. Turtle strzelił, możemy szybko wyjechać i mu oddać. No tak. No tak. Szybko wyjechać i mu oddać. No genialnie. I artyleria też widzowie wiemy gdzie jest. Ale nie za bardzo powiem wam widzowie, żebym go... No tak. Szybka bitwa. No, to widzicie widzowie jak to poszło. No i tu na koniec widzowie widzicie, dziesięć bitew dzisiaj rozegraliśmy, sześć tysięcy trzysta y, klasyfikacji W T R. Jak widzieliście, w dużej ilości pokazałem wam tylko moje śmierci, no bo nie było sensu całych bitew, jak one były nudne, a ja głównie w nich tylko umierałem, to była najciekawsza część. Niektórych trochę bardziej rozbudowane, tak jak pierwsza i ta z obiektem siedemset trzy, no bo tam coś się działo. A tak to tylko takie same końcówki, ogryzki, no bo i tak za dużo w tych bitwach nie zrobiłem. Także dzięki za oglądanie, zostawcie suba, lajka, do następnego.